W punkcie, który William Burns, obecny szef C I A, a do niedawna ambasador amerykański na Ukra- w Moskwie, nazwał strefą zgniotu. Tak? W takich notatkach do Condoleezzy Rice pisał: państwa znajdujące się w strefie zgniotu, Ukraina, Polska, Litwa, Łotwa, Estonia. No i tam wskazywał, tak, jeszcze przed tą wojną, że żeby przerwać kondominium rosyjsko-niemieckie, to Ameryka musi doprowadzić do tej wojny, bo jeżeli nie doprowadzi, to wypadnie z Europy. Jak się przerwie to kondominium, to się umocni w Europie, więc musi doprowadzić do tej wojny koniecznie. Jak to zrobić? Zbliżyć Ukrainę do NATO i wtedy Rosja musi zareagować. W wielkim skrócie, te notatki wyciekły, tajne notatki do Condoleezzy Rice. Innymi, i tam wskazuje na to, że właśnie państwa znajdujące się w strefie zgniotu. Innymi słowy, trzeba mieć świadomość, że ta wojna to jest wojna, która dla Ameryki jest wojną zastępczą i trzeba mieć świadomość, jaka, jaka nam tutaj przypadła rola. Niektórzy mówią, no dobrze, ale jesteśmy w NATO, jesteśmy bezpieczni. To jest opowieść na długą zimową noc, dlatego nie będę jej rozwijał, chyba że padną pytania. To nie jest tak, że jesteśmy w NATO i jesteśmy bezpieczni. Nie ma żadnego punktu, ten słynny traktat piąty nic nie mówi o gwarancjach, on mówi o potencjalnych możliwościach. Tam nie ma słowa, że ktokolwiek cokolwiek gwarantuje, jest mowa tylko o tym, że w sytuacji na ataku na jedno z państw NATO inne państwa zareagują w taki sposób, jaki uznają za adekwatny, nie wyłączając możliwości użycia siły zbrojnej. Tam są, tam jest mowa o możliwościach, a nie o gwarancjach. Te gwarancje z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku były wielokrotnie większe niż te, które dzisiaj daje nam traktat, artykuł piąty traktatu NATO. To, to, to opinia publiczna nie ma w ogóle świadomości tego, jak to wygląda. Niedawno premier Estonii Kaja Kallas, no nie tak, to, powiedzmy, że dziesięć miesięcy temu, więc nie tak niedawno, zwróciła uwagę na to, mówiąc, że żąda zmiany doktryny NATO wskazującej, że w sytuacji ewentualnego zagrożenia, no to gdzieś tam obrona zacznie się na linii Wisły, a Estonia może po sześciu miesiącach będzie odbita. Zwróciła uwagę, po sześciu miesiącach ja chciałabym zmienić tą doktrynę, tak? No, w ogóle się nam nie mówi o wielu rzeczach. Opinia publiczna w Polsce jest uśpiona, ludzie są przylepieni do ekranów telewizorów, nie analizują, nie szukają głęboko, patrzą powierzchownie na to, co im się podaje. I niestety tak to wygląda. Tacy jak ja, którzy wskazują na te niebezpieczeństwa, e, troszcząc się o swój kraj, e, z reguły nazywani są ruskimi onucami. E, natomiast ludzie, którzy są naprawdę ruskimi onucami, jak na przykład Bronisław Komorowski, e, zapraszani są do programów telewizyjnych e, jako eksperci do spraw Rosji. Chociaż mieli wcześniej wieloletnie kontakty z ludźmi K G B, G R U, e, autentycznie z nimi współpracowali e, e, i bez problemu da się to udowodnić. E, innymi słowy, jest w tej naszej przestrzeni ocean kłamstwa i taki ocean uśpienia.
Nie wiadomo też, jak, na ile można liczyć na Amerykanów. No z całą pewnością można liczyć, że jeżeli gdziekolwiek ich interes uznają, że w ich interesie jest zostawienie nas, czy wystawienie nas, to zrobią to bez mrugnięcia okiem. Nam w telewizorach mówią, że cały świat jest z nas dumny. Mówią, patrzcie, oglądajcie, wszyscy nas poklepują po plecach, Polacy, jesteśmy z was dumni, jacy jesteście wspaniali, jak pomagacie. Pytałem niedawno kolegę, który mieszka w Kanadzie, tam byłem trzynaście razy. Tomek, co mówią w Kanadzie o, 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 o Polsce? Mówi, a co w Polsce mówią o Wybrzeżu Kości Słoniowej? Mówię, no niewiele. No dokładnie tyle samo mówią w Kanadzie o Polsce. Tam ich to w ogóle nie obchodzi. Są wpatrzeni w czubek własnego nosa, żyją swoimi sprawami. Tak samo jest dokładnie w Ameryce. Co mówią w Niemczech, w Austrii, we Francji? Mówią, że Polska nie pomaga. Mówią, że Polska daje Ukrainie złom, nie nadający się do użytku. To Niemcy mówią, pomagają, Francuzi. E, dużo jeżdżę, także po Europie. Byłem niedawno w Wiedniu, e, Szwecja i tak dalej. Nigdzie nie ma tego przekazu, o którym Państwo mówią, że jest. E, jakoby cały świat był z nas dumny. To jest nieprawda. To jest mydlenie oczu opinii publicznej, by y, uzasadnić i kontynuować to, czego oczekują od nas Amerykanie. Strefa zgniotu. Dokładnie tak na nas patrzą. Z punktu widzenia Ameryki y, możemy być strefą zgniotu. Jesteśmy państwem gdzieś daleko, o którym przeciętny Amerykanin w ogóle nie wie, gdzie to państwo jest na mapie. Z punktu widzenia nas, mieszkańców strefy zgniotu, to nie jest wesoła nazwa i nie wygląda to dobrze. I trzeba mieć tego świadomość. Jeżeli ktoś mówi, to nasza wojna, jeżeli ktoś mówi, my powinniśmy tam już być, a mam nawet przyjaciół, mądrych ludzi, którzy wydawałoby się naprawdę, no nie są ludźmi, którzy mieszkają pod lodem, nie urwali się z choinki. Oni mówią, my powinniśmy tam być. Ja ich nazywam komandosami klawiatury. Zapytałem jednego z nich niedawno, z kolegów, jeżeli tak jest, naprawdę w to wierzysz, to weź swojego syna i poślij go. Jeżeli to jest nasza wojna, jeżeli wierzysz, że oni walczą za nas, to co twój syn robi tu w Polsce? Niech idzie tam i niech walczy. No, odebrało trochę mowę, tak? No nie, nie można tak, nie można tak. No dlaczego? Jeżeli to jest nasza wojna, to my powinniśmy tam być. Natomiast jeżeli to nie jest nasza wojna, to nas tam nie powinno być. Ja jestem w absolutnym przekonaniu, nie, nie ja jeden, że to nie jest nasza wojna. Na tej wojnie walczą e, e, dwa państwa, które nie są nam przyjazne i trzeba mieć tego świadomość. Oczywiście jedno zostało napadnięte, drugie jest ofiarą napaści. Jest w tym wszystkim intryga amerykańska. Amerykanie są beneficjentem tej wojny. Trzeba mieć świadomość, że my jesteśmy następni w kolejce. I nie jesteśmy potęgą, jak mówi pan minister Błaszczak, bo jeżeli cokolwiek się zacznie na Bliskim Wschodzie czy Dalekim Wschodzie, to ten wielki sprzęt, o którym się mówi, że on już do nas płynie, on będzie płynął dwa lata, bo mniej więcej tyle ma zająć dostarczenie tego sprzętu. On może do nas nigdy nie dopłynąć. Jeżeli coś się zacznie na Bliskim Wschodzie, to on tam po prostu już zostanie. Tymczasem my zostaliśmy w wielkiej pustce, bo co mieliśmy, oddaliśmy. Nawet opinia publiczna w Polsce nie ma grama świadomości, jak wiele sprzętu oddaliśmy i wcale nie poradzieckiego złomu. W zasadzie wszystkiego, co najlepszego pozbyliśmy się. No takie są fakty. Dużo rozmawiamy z żołnierzami. Jeździmy po Polsce. Niektórzy z nich mają z tego powodu problemy, więc nazwisk nowych nie będę przywoływał. O niektórych już napisaliśmy. Pułkownik Elak, wicerektor Akademii Sztuki Wojennej, udzielił nam pięknej wypowiedzi, pięknej informacji, niepokojącej informacji. Takich ludzi jest więcej, ale już nie będę ich przywoływał z imienia i nazwiska, bo Elak miał, przepraszam, duże problemy. No ale napisaliśmy to za jego zgodą, więc to już poszło. Natomiast innych nie chcę narażać na kłopoty. Jest wielu takich żołnierzy, ludzi orientujących się, co w trawie piszczy i mających orientację, czym dysponujemy, a co oddaliśmy, którzy mówią, zostaliśmy w wielkiej pustce. I wcale nie chodzi o to, że oddaliśmy poradziecki złom. Oddaliśmy kupę nowoczesnego sprzętu, większość tego, co mieliśmy najlepszego. Takie są fakty. I trzeba mieć świadomość, w jakim punkcie jesteśmy. I dopiero na tą sytuację trzeba nałożyć to, co pan prezydent Andrzej Duda już parę razy powiedział, mówiąc o Polsce, że to jest Polin. Niektórzy mówią, to taka inna nazwa na Polskę, nie wiedząc o tym, że Polin to jest pewna idea. To są dwa narody na jednej ziemi. To są dwa języki urzędowe, polski, hebrajski. Mamy mieć tak naprawdę Ukropolin, czyli nie mamy być już państwem, w którym tak naprawdę Polacy są gospodarzami, tylko jakaś wizja czegoś, co jest w tym momencie w ogóle za mgłą, ale wygląda to bardzo niebezpiecznie. Jakaś federacja. Jerzy Kwaśniewski w naszym filmie Powrót do Jedwabnego w dwa tysiące dziewiętnastym roku użył takiej formuły. Nagrywaliśmy wtedy ten film, który zresztą spotkał się z wielką, wielkim zaciszeniem i, i zniszczeniem naszych kanałów przez organizacje żydowskie. Zniknęły z YouTube'a i tak dalej. W dwa tysiące dziewiętnastym udzielił takiej wypowiedzi, która dla mnie ma wydźwięk nieomal proroczy, kiedy mówił o tym, że w ciągu dekady przyjdzie taki moment, że nasza sytuacja międzynarodowa będzie tak trudna, że my będziemy traktowali te roszczenia Żydów wielomiliardowe, liczone w dolarach, jako mniejsze zło. Będziemy musieli je potraktować jako mniejsze zło. Wypowiedź miała miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku, cztery lata temu, przed COVID, przed wojną na Ukrainie. Jak bardzo tamtej pory zmieniła się nasza sytuacja międzynarodowa, jak bardzo się skomplikowała.
My się zbliżamy do tego momentu, kiedy nasza sytuacja będzie tak trudna, kiedy Żydzi powiedzą po prostu sprawdzam. I to będzie ten kluczowy moment, bo my nie jesteśmy w stanie, nie będziemy w stanie zapłacić tych roszczeń wziętych z kapelusza. Jerzy wskazuje, co się wtedy z wielkim prawdopodobieństwem stanie. Trzeba będzie dokonać jakichś przekształceń własnościowych. No tu gdzieś nakłada się ta wizja Ukropolinu, czyli jakiejś formuły federacji, jakiejś formuły Polinu. No tu oczywiście nie znamy odpowiedzi na wszystkie pytania, ale to w tą stronę zmierza. W tą stronę zmierza. Z jednej strony wciąganie nas w ten wielki chaos, w tę strefę wielkiej destabilizacji na Ukrainie, a z drugiej strony zbliżająca się wizja zapłaty tych roszczeń, bo to wcale nie odeszło. To jak ktoś z Państwa myśli, że to odeszło, nie, to jest absolutnie poważne, śmiertelne niebezpieczeństwo, co i rusz nam o tym przypominają politycy izraelscy, politycy amerykańscy. Trzeba mieć świadomość, że w zasadzie każdy amerykański prezydent jest na łasce i niełasce Żydów. Jeżeli dziewięćdziesiąt kilka procent amerykańskich mediów, tych ogólnoamerykańskich, jest w rękach Żydów, Amery-, Amery-, <clears throat> Amerykanów, tak, ale, ale narodowości żydowskiej, i że tak naprawdę to, co Amerykanie codziennie czytają na portalach, w gazetach, oglądają w telewizji, to właśnie Żydzi o tym decydują. Żaden amerykański prezydent nie utrzyma się na stanowisku, nie otrzyma stanowiska bez poparcia diaspory żydowskiej. A Biden jest tutaj takim bardzo mocnym przedstawicielem. Bardzo często jeździł na spotkania tak zwanej Ligi Przeciw Zniesławieniu, gdzie nawet cytujemy go, jedną jego publiczną wypowiedź. Odkąd sięgam pamięcią, byliście ze mną w każdej ważnej sprawie, więcej, byliście ze mną w każdej sprawie, ja będę z wami w każdej sprawie, bo wy i ja to jedno, mówi prezydent Stanów Zjednoczonych. Mówił to jeszcze jako wiceprezydent do przywódców Ligi Przeciw Zniesławieniu. To jest to zbrojne ramię organizacji żydowskich, które domagają się od nas tych miliardów odszkodowania, tych roszczeń niesłusznych. Innymi słowy, trzeba mieć świadomość, tak? No, ktoś może zapytać, co my możemy z tym zrobić? No akurat w tym roku Państwo możecie zrobić bardzo dużo, bo jest to rok wyborczy. Jedyny rok liczony w skali czteroletniej, kiedy politycy się liczą z opinią publiczną, bo zabiegają o Państwa głosy. To jest ten jeden raz na cztery lata. Potem zapominają i kompletnie się z opinią publiczną nie liczą. A przypominają sobie znowu przed wyborami. Więc namawiam, oczywiście każdy robi to, co chce, by zadawać politykom pytania, by dociskać ich w tych sprawach dotyczących Ukrainy, dotyczących relacji polsko-żydowskich. To są kwestie fundamentalne dla naszego bezpieczeństwa. To jest bardzo ważny rok z bardzo wielu względów, który naprawdę może zadecydować o naszej przyszłości. Ja patrzę na to, co teraz się dzieje, na przykład ta komisja która ma badać te niebezpieczeństwa dla Polski związane z wpływami rosyjskimi. Rozmawiałem o tym niedawno z kolegą, z Tomkiem Budzyńskim, przeciwko komu jest ta komisja skierowana. No, w naszym przekonaniu zarówno w stosunku do Platformy, ale nie jestem nawet pewien, czy nie bardziej w stosunku do Konfederacji, bo wyraźnie widać, że pakuje się działaczy Konfederacji w taką wymyśloną narrację w stylu Konfederacja to ruskie onuce. Więc tu widzę realne niebezpieczeństwo, bo opinia publiczna niestety w Polsce, zresztą na całym świecie, stosunkowo łatwo da się manipulować. To znaczy, to jest wielka siła, ale też siła, która przy pomocy mediów może być przekierunkowywana w dowolną stronę, jeżeli politycy mają odpowiednie narzędzia. A dzisiaj, tak samo jak za czasów Platformy, Platformy Obywatelskiej, mają takie narzędzia, więc tym bardziej trzeba roztropności i mądrości, żeby ten rok był takim dobrym rokiem, w którym rzeczywiście można będzie próbować, no przynajmniej w jakimś stopniu dokonać zmiany. Proszę Państwa, tytułem wstępu, tak, aneks, chociaż parę zdań, bo mam nadzieję, że Państwo będziecie mieli jakieś pytania, albo możemy podyskutować. Nie mówię, że macie się Państwo ze mną zgadzać. Jeżeli ktoś ma inne zdanie, to podyskutujmy spokojnie, merytorycznie o tym, o czym mówię. Aneks. Aneks jest ważny. Aneks jest ważny, bo aneks to jest w moim, Tomka Budzyńskiego, paru innych osób przekonaniu ta jedna z kilku spraw, które są fundamentalne dla zrozumienia, w jakim punkcie historii dziś jesteśmy, dlaczego jesteśmy, skąd się to wzięło i dokąd to zmierza. Bez poznania takich dokumentów, takich prawd, jak ta zawarta w tajemnicy dotąd prowadzonego śledztwa dotyczącego najgłośniejszej, najbardziej tajemniczej zbrodni P R L, jaką było zamordowanie księdza Popiełuszki. Ktoś powie, a co to ma wspólnego z tu i teraz? Ksiądz zginął czterdzieści lat temu, za rok będzie czterdzieści lat. Otóż ma. Otóż ma. To nie jest tak, że bez przyczyny prowadzą to śledztwo od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku do dziś. Najdłużej trwające śledztwo w tak zwanej wolnej Polsce. Te różne haki, pętle, elementy nacisku, szantażu, jakie zostały wywołane na skutek tego mordu założycielskiego trzeciej R P, one do dziś odgrywają rolę. I trzeba to pokazać opinii publicznej. Jeżeli dane nam będzie cieszyć się dobrym zdrowiem, to zrobimy to w październiku przyszłego roku. Dlaczego? Andrzej Witkowski, mój przyjaciel, prokurator do sprawy księdza Popiełuszki, zawsze mówił, że takie sprawy powinny przejść przez sąd. Tam jest miejsce dla pokazania takich spraw.
Niewielka jest dziś nasza nadzieja, moja, można by jej szukać pod mikroskopem, Andrzeja trochę większa, że rządzący zakończą tę sprawę i skierują do sądu. Natomiast no, tak ustaliliśmy, że na czterdziestą rocznicę zbrodni to zostanie ujawnione. To się trzeba poruszać bardzo delikatnie, bo to wszystko są dokumenty z toczącego się śledztwa, więc obarczone klauzulą tajności. I tu trzeba postępować ostrożnie, ale Państwo poznacie tę prawdę w przyszłym roku. Aneks. Aneks to obok tej sprawy i obok Jedwabnego, czyli zbrodni niemieckiej na Żydach, która została przypisana Polakom, żeby był pretekst do pokazywania Polaków jako nazistów, bo Jedwabne to symbol rozpoznawalny, znany na całym świecie. Tak jak w Jedwabnem mówią, Polacy palili Żydów w stodołach wszędzie. Innymi słowy, odebrać im to kłamstwo, tę cegłę, to może runąć cały mur. Można to zrobić, tylko potrzeba do tego odwagi polityków, bo prawda zakopana jest dosłownie i przenośni na polskiej ziemi, właśnie w Jedwabnym. Gdyby dokonać ekshumacji, to wyszłoby na wierzch niczym podszewka spod kurtki, że zbrodnia była niemiecka, bo są tam łuski. Skąd wiemy? No bo Małgosia Krupa, profesor U K z y, Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, te łuski zaczęła podczas powierzchownej ekshumacji, na którą zgodzili się Żydzi, znajdować. A kiedy zaczęła je znajdować, Żydzi nacisnęli na Kaczyńskiego, który przerwał natychmiast ekshumację. Więc już wiemy, że te łuski niemieckie tam są. Jeżeli są, to kto mógł strzelać do Żydów? Polacy? Na oczach Niemców? Niemcy dali im karabiny? Nie ma nawet jednego słowa w relacji żadnego świadka, by jakiekolwiek wydarzenie, czy to w Jedwabnym, czy gdziekolwiek indziej, e, odnosiło się do czegoś takiego. To mogli zrobić tylko Niemcy. Już wiele poszlak, do których dotarła Małgosia Krupa, kierująca pracami ekshumacyjnymi, pokazywało, że była to zbrodnia niemiecka, ale e, niestety nie pozwolono jej dokończyć e, tej pracy. Jeden minister sprawiedliwości to przerwał, drugi mógłby to przywrócić. To można zrobić, to jest w rękach polskich. Ale znowu, to jest to, co powiedział Gliński Ewie Kurek. Kiedy ona mówi w naszym filmie, rozmawiałam z ministrem Glińskim i on powiedział, pani doktor, gdybyśmy my zrobili ekshumację, to Amerykanie nie przyjdą tu, nie przyślą tu wojsk. To pytanie, to gdzie my jesteśmy? Że my nie możemy zrobić ekshumacji, mamy być chlastani jako naziści i mordercy Żydów, a prawda jest zakopana na polskiej ziemi i my się boimy tego tknąć, bo Żydzi muszą mieć swój argument, żeby z nas robić nazistów w oczach świata, a w oparciu o ten argument domagać się od nas setek miliardów dolarów. Do tego się to sprowadza. Trzeba to przerwać. Potrzeba do tego odwagi, odważnych polityków, którzy będą mieli przed oczami polską rację stanu, nie amerykańską, izraelską czy jakąkolwiek inną.
E, trzecia sprawa, aneks. To są te trzy sprawy, w naszym przekonaniu kluczowe. Jest oczywiście parę innych tajemnic bardzo ciekawych i ważnych. Śmierć Andrzeja Leppera, generała Petelickiego. Będzie Państwa wola, to także i tu możemy porozmawiać, bo poświęciliśmy tym sprawom wiele miesięcy, pisząc książkę Niebezpieczne związki Andrzeja Leppera czy Niebezpieczne związki Sławomira Petelickiego. Aneks. Historia tak stara, że niektórzy już w ogóle zapomnieli, czym był. Warto przypomnieć i warto powiedzieć, dlaczego ten dokument musi ujrzeć światło dzienne. Aneks miał być tym dokumentem, który pokaże, skąd się wzięły wszystkie patologie trzeciej R P. W dwa tysiące szóstym roku, zanim powstał aneks, powstał raport do spraw likwidacji W S I. Na czele tej komisji, która miała się tym zajmować, stanął Antoni Macierewicz. <clears throat> Pracowali mm, e, dużą grupą, by pokazać, skąd się wzięły te wszystkie patologie związane z działalnością służb specjalnych, głównie wojskowych, głównie W S I. Ten dokument trafił do Lecha Kaczyńskiego, prezydenta, który szybko go ujawnił i Państwo poznaliście ten raport. Czy raport wywołał trzęsienie ziemi? Nie. Dlaczego? Dlatego, że powstał rejwach. Niektórzy mówili, ten raport to stek bzdur, to jest bajka, to jest bajki z mchu i paproci. Inni mówili, to są tak tajne informacje, że publikowanie czegoś takiego to jest zdrada stanu. Czyli Państwo jako opinia publiczna dostaliście dwie sprzeczne informacje, bzdury albo rzeczy tak prawdziwe, że aż nie powinno się ich pokazywać. Na to nałożyły się procesy, dwadzieścia dziewięć procesów, które wytoczono członkom komisji, weryfikując, weryfikujących żołnierzy W S I. Niektóre z tych procesów Macierewicz przegrał. Przegrał dlatego, że oczy sądu to oczy ludzi. Ludzie mają swoje, ludzie, każdy z nas ma swoje uprzedzenia, poglądy. Nie wszystko też da się udowodnić, choć jest prawdą. Jednym słowem, te przegrane procesy też pokazały, opinia publiczna też dostała sygnał. No to ale zaraz, to jest prawda czy nieprawda? Po paru, paru miesiącach takiej bitwy o to, czy ten raport jest prawdziwy, ważny, czy bzdury, czy bajki, czy, czy to jest niebezpieczne, ludzie mieli tego dość. Nikt już nie rozumiał, o co w tym wszystkim chodzi. I wtedy powstał pomysł stworzyć aneks do raportu W S I, który definitywnie pokaże, dlaczego Polska wygląda tak, jak wygląda. Aneks miał się stać tym, czym miał być pierwotnie raport, a nie był. Czyli takim ostatecznym potwierdzeniem, skąd są, skąd są wszystkie te korzenie zła e, i pokazanie tego z imionami, nazwiskami, datami, szczegółami. E, Prace nad tym aneksem trwały około dziewięciu miesięcy e, i tak jak raport wcześniej, tak teraz aneks trafił w ręce Lecha Kaczyńskiego, który tak jak wcześniej raport miał go opublikować. Mijały tygodnie, ale Kaczyński nie opublikował. Stało się zatem inaczej. Pytano, czy to zrobi. Domagał się kolejnych dokumentów od Macierewicza. Te dokumenty spływały, trafiały do pancernej szafy.
Ale Lech Kaczyński nie publikował aneksu. W końcu ktoś postanowił przerwać to wszystko i Lech Kaczyński obwieścił, nie będzie publikacji aneksu do raportu W S I. Te dokumenty są tej wagi, że nie powinny ujrzeć światła dziennego. Koniec dyskusji. Szkopuł w tym, że wcześniej Antoni Macierewicz, w zasadzie Lech Kaczyński, Jarosław Kaczyński, wszyscy politycy Prawa i Sprawiedliwości, ci najważniejsi, mówili, te dokumenty są dla Polaków. Polacy mają zobaczyć, skąd się wzięły te patologie. Więc na początku mówiono, one są dla was, a potem powiedziano, nie, nie macie prawa ich zobaczyć. I tu nastąpiła pewnego rodzaju dysharmonia, no bo nikt tego nie rozumiał. No ale cóż, Lech Kaczyński zdecydował jak zdecydował i tak się stało. Mijało, minęło kilka lat, doszło do Smoleńska i wtedy aneks wrócił. Wrócił w postaci Bronisława Komorowskiego, który w momencie, kiedy Polacy przeżywali tragedię smoleńską, wielką tragedię nas wszystkich, całego narodu, on w tym czasie buszował po Biurze Bezpieczeństwa Narodowego, szukając tego aneksu. Marszałek Sejmu. Antoni Macierewicz też starał się dotrzeć do tego aneksu, by uniemożliwić, przyjechał ze Smoleńska, by Komorowski się z nim zapoznał. Wszystko wskazuje na to, że nie zdążył i że Komorowski już wtedy ten aneks przeczytał. Tak czy inaczej, przeczytał go parę miesięcy później już oficjalnie, bo został prezydentem Polski. Człowiek, który naprawdę jest ruską onucą, został prezydentem Polski. I wtedy już mógł zapoznać się z nim oficjalnie. Pytano go zatem, czy on ten aneks ujawni. Nie ujawnił Lech, to może pan, panie prezydencie, ten dokument ujawni. Nie ustosunkowywał się do tego, dawał mi wymijające odpowiedzi. Koniec końców zapytano go, czy chociaż go czytał. Odpowiedział, nawet to, czy go czytałem, to jest sprawa tak tajemnicza i tak tajna, że nie wolno mi o tym mówić. Nawet to, czy go czytałem. Nie zdecydował się na ujawnienie tego aneksu. Kiedy zbliżały się kolejne wybory, zapytano kandydata na prezydenta Andrzeja Dudę, czy jeśli zostanie prezydentem, ujawni aneks. Powiedział tak. To nie było tak jednoznacznie powiedziane, ale było to na zasadzie przesłania, z którego można było wywnioskować to słowo tak. Innymi słowy, tak, jeżeli zostanę prezydentem, to przesłanie było jasne, ujawnię.